Nie mów.
Siema, siema, z tej strony Arturos19, dzisiaj jest ze mną Kaspi 2.
Siemaneczko, z tej strony Kaspi 280 albo koper.k, jak wolicie.
No, dzisiaj gramy tak.
I jestem dzisiaj na odcinku Artura, bo też jestem na odcinku Marcela, więc polecamy wam kanał Marcel, znaczy Super Cars 534.
Polecam. No właśnie.
Polecamy ten kanał. Subskrybujcie.
Ogólnie to jest nasz kolega, a więc.
Sub bez dzwona to jak pies bez ogona, więc pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału, bo to nas będzie motywować do nagrywania kolejnych odcinków.
Prawda. Oczywiście damy w opisie nasz klan.
I dzisiaj z nami też jest Paweł, chcesz się przedstawić? Dobra. Ej, dawaj, chcesz się powiedzieć?
Jak coś, to Niepokonani 5C. Zapraszamy do klanu ogólnie. O, ból, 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 ból jest tutaj. Ej, teamuje się z bólem. Ha. Teraz go sklepię. O kurde, jednak nie, jednak nie. Dobra, spoko.
Nie masz szans, Ból jest lepszy.
Uhuhuhuhu. Nie, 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 nie.
Ból jest lepszy, ja za chwilę ja będę grał Bullem, to wam pokażę, jak się gra. Mam nadzieję, wy też pewnie dobrze gracie, więc tam nic nie mówię, nie?
Wow, wow, wow. Nie wiadomo, są ludzie, którzy słabo grają, a bardzo chcą grać, a więc to jest taki no trochę. Czekaj. Wow, wow, wow. Trzeba sprawdzać krzaki. Bo jeśli wyjdzie wam jakiś taki na przykład takowy ból z 8 power cube'ami, a tak tacy są. O, kurde, jaki nubek. <laughs> Jak ja nie, jak Barley to jest tak irytująca postać, a nienawidzę z nią grać. Nie wiem, czemu wszyscy nią grają. Większość osób. Ale zapewne za niedługo Rosa też się znudzi ludziom. Pomyślą sobie, a dobra, słaba jest ta Rosa i kurde.
Aj, brawo, jesteś trzeci.
No, ale i tak nie dostaję.
Dobra, to dawaj ten teraz mi.
Dobra, zatem teraz będzie grał Kaspi i teraz
Ale ja chcę Bullem grać. I daj mi na solo, daj mi na solo.
jaka postać wypada? Franki i Bull.
O.
Chciałem dać... Dobra, proszę. Jak coś, to możesz wyjść z drużyny.
Dobra, ja nie chcę z nim grać. Wiem, on się chce teraz opuścić.
Okej, zatem teraz przejmuję stery Kacpi.
Ból ma... O, znaczy... No przecież wiedzą głąbie. Głupku ty.
I teraz
O, solo w ogóle. Tak dziwnie się teraz zrobiło. Dobra, graj.
jak mi zdobędzie
A kto jest ten 777, 777?
777. A to ja, jakiś randomowy ziomek.
No, co to?
Ja wszystkich zapraszam, większość. Chociaż teraz nie. Zapraszam tylko tych dobrych. Oczywiście ja się nazywam Artur79, będzie to widać na filmie. Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Patrz, patrz. Czekaj, aż on użyje ataku. Jak grasz bólem, to nie użyj. Czekaj, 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 czekaj. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Niech on mi to da.
Dobra, wziąłem mu te dwa power cubesy.
Ult leci, ult leci. Patrz, ulta użyje.
Nie, nie użyję. On jest tutaj w tym krzaczku.
Użyje. Dobra, zatem Kapi. Czy może zrobimy ci jakiś mały wywiadzik?
Czekaj.
Od ilu dni grać w Brawl Stars?
<laughs>
A może od ilu miesięcy?
Czekaj, czekaj, a on chce się teamować, to ja też. Teamować, teamować się stary chce. Dobra, nie.
On cię zabije, ma ulta. On cię zabije, patrz.
A jak już to on skoczy tym ulta.
Jak będzie podchodzić, to musi do niego strzelać.
Dobra.
Nie podchodź, nie podchodź, bo zniszczysz teama.
Nie, nie chcę. Patrz, tu se pójdę. Widzisz? Nie zabiłem go.
O! Ale patrz, użyję teraz na tobie ulta.
Nie, nie użyję, on nie jest taki chyba. Kurde, ten użył jak już. Czekaj, bo jak chcę ją zabić.
No to opowiadaj, od ilu grasz w Brawl Stars? Czy musisz się skupić?
Nie wiem, od tygodnia za chwilę wam pokażę mój ten.
Ło, uważaj.
Kurde. Kurczę bele.
To dziwne, bo tydzień temu...
Czekaj, bo tam jest mój kolega. O, czekaj, czekaj, ty, killer, killer, ten, killer, killer, daj na tą.
On cię zaraz zabije.
Nie, ona mnie zabije.
Uważaj, bo ona cię potraktuje z ulta.
O nie.
Killer cię zabije.
O nie! Ja chciałem się teamować!
Wal do niej. Mogłeś walić do niej.
No ale miała 7 power cubesów.
To mogłaś walić, chociaż tyle.
No dobra, jeszcze raz sobie pogram.
Zatem teraz ja przejmuję stery.
Ej, jeszcze raz! Teraz ja sobie jeszcze raz pogram.
I ta mapa będzie dobra na El Primo.
Coś ci się stało z tym.
Czekaj.
<laughs>
Przepraszamy. Postaramy się to wytnąć.
Dobra.
Zatem Kapi, ty se tam graj, a ja...
Chcę pojeść na mojej hulajnodze.
No.
Dobra, to sobie jeźdź.
Także zaraz się spotkamy.
No dobra. Nie subskrybujcie jego kanału. Dobra. Ej, steamowałem się z kimś. Ej, nie, nie, nie. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Ej, trzech nas jest, teamowaliśmy się. Patrz, nas trzech. <laughs> Dobra. Dawaj, bierzemy tego. Bierzemy tego El Primo. El Primo, dawaj. El Primo, bierzemy tego. Ej, patrz! Nas trzech tu jest gościu. Jeden El Primo tutaj. <laughs>
No, to zabij.
Nie, nie zabiję ich.
Postaraj się ich skłócić.
<laughs> Nie zabiję ich.
Ale skłóć ich.
Nie, ja za nimi będę.
Nie zabijaj, skłóć ich, oni zaczną się nabić.
Nie, ja za nimi będę. Czekaj, O dobra, czekaj, bo ona chce mieć ten teammate. Tamta. Dawaj teammate, teammate, stary teammate. Dawaj, dawaj, dawaj teammate. Dawaj teammate. No teammate! Dobra, bieremy ją, bieremy ją, bieremy ją, bo mnie troszkę wkurza.
Tylko teraz musisz działać na ten, nie na autoatak, tylko na namierzanie.
No wiem.
Ręczne, bo może ci...
Ty zabiłem ją. Ja mam Power Cubes. To on ma jednego Power Cubesa, zabiłbym go bardzo chętnie, ale nie chcę.
To zabij go. Nikt nie widzi przecież.
On jest tu, on jest tu, on jest tu, on jest tu.
Zabij go przecież.
O nie, sorki, sorki.
Leon, Leon!
Dawaj.
Uciekaj, uciekaj!
Nie, ale to są moi, to są moi, to są moi, to są moi. To są moi.
Chcesz ich zabić?
Nie! Pod koniec jedynie. O nie! Dawaj, dawaj, dawaj! Nie! Dobra, czekaj, ale czekaj, bo chcę zobaczyć, czy oni go pokonają.
Dobra, czwarte miejsce.
On ma 8 power cubesów.
Dobra, koniec. Napiszcie, jeśli chcecie coś z kamerką normalną, coś normalnie, nie tylko gry. Bo mogę też takie coś zrobić, jeśli chcecie.
Może na przykład striki na hulajnodze.
No, tylko jest problem, bo ja nie mam hulajnogi.
No, to dam ci moją. Ty patrz, oni się w trójkę będą teamować, patrz! <laughs> On cię...
No, aż strefa przyjdzie.
Patrz!
Nie, oni nie będą do ciebie podchodzić, bo
No wiem, ja wiem, ja tak wczoraj miałem właśnie na moim odcinku Super Cars 534, pamiętajcie wbijać do niego, zostawić mu suby.
oni nie będą...
Ty patrz, El Primo to wykorzysta, El Primo ich zabije. El Primo ich zabije.
Nie, niech on nie podchodzi. O, przecież oni są na blisko. Chociaż on ma najwięcej power cubesów. On jest na wygranej pozycji.
O nie, ale mu dał. Wiem. El Primo wygraj, El Primo, El Primo! Nie! 400 tych miał, no nie, kurczę, ale oszust tamtego.
Na minus?
Nie, plus 3 miałem.
Dobra. A zatem teraz to może ja zagram.
No dobra, ty masz. Masz, znowu coś się stało. Artur ma słaby telefon, a ja idę do mojego kolegi Pawła.
Nie, ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, to ty sobie graj. Potem mnie zawoła, jak ja znowu będę. Albo idziemy do Pawełka naszego.
To chodź. Także... Wow, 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 wow. Dobra, słuchajcie, to jest koniec filmiku, bo mi się zaraz rozładuje telefon. To trzymajcie się, szczałka.